Chcieliście więcej filmów? To macie. Hej, witajcie, tutaj Nexos, to jest kolejny odcinek Nexos Daily, czyli codzienna dawka Nexosa, chociaż troszeczkę. To są zazwyczaj nagrania, które po prostu będę robił w momencie, gdy będę coś robił, tak? Dosyć logiczne. No, a więc dzisiaj znajdujemy się w Karazhan. Karazhan. I po raz kolejny moja chęć zdobycia mounta bierze nade mną górę, dlatego też co tydzień wybieram się właśnie chociaż raz na karazhan, żeby właśnie tutaj spróbować swoich sił i może ten głupi mount w końcu mi poleci. Midnight! Jak ja cię nienawidzę, kurde, już cię tak długo robię. Dobra. Okej, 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 dobra. Ja mam nadzieję, że, że to poleci. Ja myślę, że, że po prostu... Ja, ja myślę, że ja mam sposób po prostu, jak go wydropić. Patrzcie, trzeba zrobić tak i zatańczyć chyba. Dance, o. O, uh, uh. Tak, właśnie tak, o. Uh. Dobra, zobaczmy. Czy poleciał? Ech, nie poleciał. O, niestety, tak? Na pewno nie poleciał? Na pewno nie poleciał. Dobra. Hm. Mount także ma bardzo e, małą szansę na dropa. Natomiast ja tutaj jestem jeszcze nie tylko z tego powodu, oby... O Boże, z łopatą na mnie wyskoczyła babka! A! A! Jesus Maria. Jesus Maria. Dokładnie, kurczę, babki wyskakujące z łopatą to nie jest dobry znak, zwłaszcza że one są nieżywe tak trochę. I Bóg wie od ilu lat. Więc będziemy musieli przejść się jeszcze na jednego bossa. Boss, który jest e, tym. E, jest to taki event, zaraz wam sobie pokażę. W ogóle swoją drogą, e, gdzieś tutaj był, był jeden taki, nie wiem, czy to był joke, ale z tego co pamiętam w Karazhanie chyba dewelopersi, e, znaczy deweloperzy usunęli wszystkie te, wiecie, pajęczyny, kurze i te sprawy. I był, było coś tam, jakiś taki motyw z cleaning of... E, Cleaning of uh, Karazhan, natomiast nie wiem, o ile to było tak naprawdę prawdą. E, więc, e, no nie wiem, jak, jak widzę tutaj w sumie nadal jest tak jak jest. Jest brudno, jest dużo pajęczyn, jest dosyć nieprzyjemnie. W ogóle to jedzenie, nie wiem jakim cudem ono jest nadal wygląda na świeże przy ten. W sumie może, może, czekajcie, no spokojnie, no. A! So much people. Ta ryba w sumie wygląda smakowicie, podana z cytryną lub jakimiś innymi owocami, cytrusami. Ta świnia, kurczę, potem no widzę, że rogale już się do niej dobrały, wiecie, noże wszędzie. No i będziemy musieli tego bossa zabić, zanim będziemy mogli y, to kolejne, mm, właśnie kolejnego bossa zrobić. U, coś mi poleciało, chyba jakiś trinket. Nie, to jest neck. Brush. Coś tam, Fury. Dobra. E, w ogóle na tego bossa nie powiedziałem, dlaczego idę. Idę na niego z tego powodu, iż e, jak widzicie, Mam gear z, z, z challenge modów, natomiast gun, taki strzelba, która leci właśnie z tamtego eventu, z tamtego bossa, jest bardzo ładnie, znaczy bardzo ładnie wpasowuje się w ten set i nawet troszeczkę pasuje nazwą, ponieważ jest to coś tam Wolf Hunter czy, czy, czy coś takiego. Natomiast ten set się nazywa Howling Beast. Tak? Howling Beast, dokładnie. Bardzo, bardzo fajnie i do tego no, no dosyć pasuje, to jest jak wiecie, taki wielki kurde karabin, taka strzelba z magazynkiem obrotowym. Dosyć fajnie to wygląda, jeden chyba z najlepiej wyglądających gunów, jeżeli chodzi o World of Warcraft na razie. Jeden z moich w sumie ulubionych, natomiast jest taki troszeczkę prze-, przyhypowany, każdy chce go mieć w sumie. Przynajmniej większość osób, no ale ten gun, który ja tutaj mam, Vicious, także bardzo ładnie pasuje. Jeden z nielicznych gunów P V P, które mi się podobają, szczerze mówiąc, teraz są naprawdę ciulowe. Dobra, wchodzimy, wchodzimy. W sumie on ma takie fajne, takie ostrze, kurczę, tutaj, widzicie, to jest taka strzelba, strzelba, no. A, o, dziękuję, dziękuję. Ja jestem, a, to chyba tobie klaszczą, aha, sorry. Ten niezręczny moment. Halo? <clears throat> Dobra, let's go. Babcia, cześć babciu.
Witaj, dziecinko.
Och, babcio, dlaczego masz takie duże uszy?
Żeby cię lepiej słyszeć, moje dziecko.
O, babciu, dlaczego masz takie duże oczy zatem?
Żeby cię lepiej widzieć, dziecko.
O, babciu, dlaczego... Path left... What the fuck? Dlaczego masz takie kurcze zębiska? Czy tam ręce owłosione? O kurde, bo to nie jest babcia! Oh shit, jestem kapturkiem małym! A, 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 nie mogę atakować! A! Nie mogę naprawdę zaatakować cię? Ała, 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 będę musiał tak stać przez kurde chwilę. Chyba tank tak, ten <laughs> mały gnom, który zostaje po ryju, ten, sorry, no, ała. Dobra, teraz cię mogę się odpłacić. Fajnie, bo akurat z tego bossa właśnie leci ten gun, zobaczymy, czy poleci. Fuck, nie poleciał. Natomiast poleciał co, co innego, fist weapon. O kurde, taka niedźwiedzia łapa, kurde, to jest poduszka, ja bym to jako poduszkę używał tak naprawdę. A jakieś lederowe spodnie, jeez. Okej, idziemy kolejne rzeczy robić. Joink. Okej, a więc jeszcze raz powracamy. I tym razem znajdujemy się już na Pandarii. Jesteśmy na Anglers w Haft, tak? W Harf. Wharf, dobra, nazwijmy tak. Jest to mniej więcej taka baza, troszeczkę... Mm, jak na to się mówi, kurczę, te takie platformy. Jest jakby taka platforma zrobiona, bardzo fajna. I to jest jedno z miejsc, gdzie będziemy robić questy, jeżeli chodzi o fishing na Pandarii.
W, na Northrend mieliśmy Kalu'ak i, i mieliśmy tych morsoludzi, którzy także gdzieś tu się pojawiają. <clears throat> Natomiast Mandaryni, jako że oni są fanami także jedzenia, no to wiecie, dobra rybka także w ich menu się pojawia. No i nic nie, nie ma lepszego jak wyłowiona rybka własnymi rękoma, rękoma. A więc zrobię dzisiaj sobie jeszcze tutaj daily, tylko będę musiał je wziąć najpierw, więc mamy jedno daily tutaj. Pierwsze, use Goblin Fishing Raft to fish up piętnaście Rusty Wreck ten. Dobra, będziemy musieli użyć tej tratwy. Natomiast ja jej nie będę musiał używać, bo ja mam swoją tratwę, zaraz mniej więcej wam pokażę. I chodziło o to, żeby wyłowić jakieś pozostałości z jakiegoś statku tutaj. Natomiast fish up, o kurde, to jest ten najdłuższy quest, gdzie musieli jakieś węgorze wyłowić. Natomiast jest jeszcze tutaj chyba jeden quest, zaraz gdzieś tam dojdziemy do niego. Tak, jest. Od jakiegoś starszego fishermana tym razem. Elder Fisherman. Find Ancient Fishing Pool. Aha, dobra. Więc będziemy musieli znaleźć jakieś starożytne miejsce do łowienia i tam wyłowić takiego potwora. No dobra, a więc w momencie, gdy jesteśmy e, z tą frakcją Revered, Revered, nie wiem, jak tam chcecie naprawdę się odnosić, jeżeli chodzi o to. Ja już mam tutaj w połowie jestem Revered, e, w połowie Exalted w sumie, e, więc będziecie mogli tutaj kupić sobie różne rzeczy. Od poziomu Revered macie bardzo fajną wędkę do łowienia, natomiast ja już na szczęście mam wędkę z kalołaków. No ale jest jeszcze Angler's Fishing Raft, jest to mniej więcej, no po prostu zwykła tratwa, która nie ma cooldowna, możemy ją używać gdzie tylko chcemy. I może być to Pandaria, Northrend, Outlands, gdziekolwiek. Więc mamy tak naprawdę permanentny water walking, tak? Mamy jeszcze Tuskar Spear, który kładziemy, wiecie, wbijamy w ziemię i wtedy będziemy mogli łowić lepiej. Natomiast ja zrobiłem sobie jedno takie fajne makro, które zaraz wam się pojawi na ekranie, będzie także w opisie. Jest to makro show tooltip ukośnik cast fishing use anglers fishing raft. Ponieważ ta tratwa, zobaczcie, gdy ją użyjemy, tutaj zobaczcie, w tym momencie ją klikam, to ona nie ma żadnego cooldowna. Możemy ją cały czas używać, dostajemy to na dziesięć minut. I w momencie, gdy wyłączymy tą tratwę, możemy włączyć ją jeszcze raz. Tak? I ona daje nam możliwość pływania po wodzie i w ten sposób możemy wypłynąć sobie gdzieś tutaj na otwarte wody i fiszować tam, gdzie byśmy normalnie nie mogli bez water walkingu. Następnie, gdy klikamy spację, to my przyspieszamy. Zobaczcie, do takiego stopnia, więc warto od, od czasu do czasu po prostu kliknąć spację. No i to makro daje nam to, że jak będziemy łowić, to automatycznie będzie nam także załączać tą tratwę. Więc nie będziemy już się tak naprawdę musieli martwić o, o to, czy, czy ta nasza tratwa jest tutaj, czy, czy jej po prostu nie będzie, tak? <clears throat> Więc to jest dosyć fajne. Jedyną wadą tutaj, jaką widzę, jest to, że musimy po prostu dwa razy to używać, choć możemy spróbować to zmodyfikować, gdy to wytniemy tutaj, zobaczcie. kontrol X, to cofniemy, zobaczymy, czy tak to może zadziała.
Dobra. I tu wykrzyknik jeszcze damy. O, zadziałało, zobaczcie. Teraz nam odświeża w sumie tą, tą tratwę, tak? Powinno nam odświeżać ją, zaraz zobaczymy. Czekajcie, stańmy gdzieś tutaj sobie na tym. Nie, coś tutaj nie działa. Z tym wykrzyknikiem, może usuniemy go. Dobra. Dobra, zobaczcie, teraz już działa, ok, sfiksowałem to makro bardzo fajnie. Ok, będziemy musieli tutaj łowić te części statku. O, więc y, tak przed jedzeniem zawsze warto troszeczkę sobie połowić. Natomiast ja bardzo y, w WoWie polubiłem od czasu właśnie Wrath of the Lich King y, te daily, które są poświęcone fishingowaniu. Pamiętam swojego czasu dosyć sporo spędziłem robiąc reputację właśnie u Kalu'ak, czyli tych morsoludzi na Pandarii, znaczy na Northrend. Z tego względu, że właśnie stamtąd jest najlepsza, najlepsza wędka, jaką możecie mieć, czyli ta epicka wędka. Kurczę, tak, kurde, nie mogę trafić tego. E, więc tam miałem tylko możliwość jedną, e, robić trzy questy codziennie. Codziennie trzy questy są mm, do robienia. I trzeba było te daily questy grindować dosyć e, długo, żeby, żeby zdobyć e, tą reputację Exalted. Natomiast w Anglersach jest dosyć podobnie z tym, że są tutaj jakieś, wiecie, fiksy, jeżeli chodzi o reputację w Mists of Pandarii. Jest on, no wiecie, troszeczkę łatwiej zdobyć, szczerze mówiąc. Kurde, trawże. Tylko ta platforma od czasu do czasu po prostu znika, więc jeżeli was to będzie <laughs> denerwować, to nie możecie używać tego makra. No raz na dziesięć minut załączyć to. To jest fajne, bo na pewno to się przyda na kolejny doda- dodatek Warlords of Draenor wszystkim entuzjastom, yy, tak jakby mógłbym to nazwać. Nie tylko właśnie do fishingu, ale także do innych rzeczy, do robienia questów, do, do różnych innych tam rzeczy, bo z tego co wiem, to ta tratwa porusza się szybciej, gdy ją tak nadepniemy parę razy, tak solidnie, to ona rusza się chyba szybciej niż mount nawet, nie wiem, bym musiał w sumie do, doczytać o tym. No, tylko kurczę, czasem się spada po prostu, jak się kliknie prawym przyciskiem myszy, więc ci, którzy obracają się strzałkami, mają troszeczkę łatwiej, znaczy strzałkami W S A D. Dobra, trafiamy już na moją farmę i jak widać już tutaj mi wyrosły piękne, piękne marchewki. Zobaczymy, czy są jakieś duże. Nie, są same takie sobie, takie małe w sumie. Hmm. Dobra, okej, zbierzmy sobie je. Mamy jeden, dwa. Zasadziłem sobie troszeczkę tych marchewek z tego względu, że marchewki będę mógł albo sprzedać za dosyć dużą cenę. To jest Juicy Crunch Carrot. Zobaczcie, że tu po pięć mi cały czas pada. Natomiast będę mógł albo je sprzedać, albo zrobić sobie jedzenie troszeczkę niższego tieru, którego będę używał, tak wiecie, po prostu będę używał sobie od czasu do czasu, natomiast te Valley's Tier, czyli te troszeczkę lepszej kategorii jedzenie, będę używał na takie jakieś specjalne okazje, jakieś battlegroundy ważne, czy, czy też może rajdy i te sprawy. Natomiast to będę używał tak po prostu yy, Przy po prostu jakiejś tam, przy różnych jakichś normalnych takich okazjach, nie wiem, będę robił sobie questy czy coś. Natomiast teraz przydałoby nam się jeszcze raz coś zasadzić. Kwestia jest teraz taka, co warto zasadzić. Zobaczymy. Zapytamy się naszego przyjaciela. Oh, what the world on tomorrow crops? Pumpkins. It's gonna be huge, gigantic pumpkins. Dobra, więc zasadzimy sobie pumpkiny. Zobaczymy, za ile będziemy mogli je sprzedać. Warto właśnie pogadać z tym, tym kolesiem. On już jest moim przyjacielem, dlatego też on nie pobiera ode mnie opłat. Weźmy sobie tutaj moje, nie wiem jak to się nazywa, Master Plow, czyli coś do tutaj, wiecie, do przygotowywania ziemi pod, pod, wiecie, pod sadzenie różnych rzeczy. Natomiast on zazwyczaj pobiera od was opłaty za to, aby dowiedzieć się, jakie warto posadzić, wiecie, jakieś warzywa, tak? Tudzież po prostu jakieś zwykłe rośliny, nie? No i on tutaj powiedział, że tutaj dynie będą dobrym pomysłem. Będą ogromne, ogromne dynie, dlatego spróbujemy i zobaczymy, jaki będzie efekt następnego dnia. W kolejnym Nexos Daily powinienem wam tutaj pokazać. Tutaj fajne są takie, można wybrać bag of pumpkin seeds. Możemy zobaczyć, taką sobie torbę wziąć, która po prostu sprawi, że będziemy mogli parę pól naraz jakby zasiać. Więc jak mamy już przygotowane te nasze ziemię, możemy następnie przystąpić do siania. Czyli rozrzucamy sobie tutaj raz, raz. Jeszcze tutaj, kurde, masakra tu. Pierdziele, coś mi wyrosło w moim ogródku. Dają. O, pójdziesz mi stąd, kurde, ty. O, o. Wypadł mi stąd, ziomek. Ty, kurde, roślino. Dobra, już, już powoli. Dominance, musiałem go zdominować. Dobra, teraz musimy zawalczyć o naszego pumpkina. Nie ma, kurde. On chce nas pieprznąć, to musimy go ugryźć. Nie ma tak ze mną łatwo. Nie z Nexosem takie triki. Ty, kurde. Kolejnych coś, kurde, wyrwać chwasta. Pierdziele. Dobra, następnie możemy tutaj zrobić tak, odpalić sobie mój nawadniacz piękny, który nawodni moje roślinki. I jeszcze bug spray, czyli coś, co odstraszy robaki. No i tu się jedna zakopała troszeczkę, będziemy musieli ją wyciągnąć. I pierdzielone ptaszysko chciało mi podpieprzyć moją dynię. Pierwszy raz słyszę, żeby kurde... Ojej, o, tak? Aha, dobra, coś kliknąłem niechcący. Dobra. Tu uratowane, natomiast z tej strony także troszeczkę tragedia, choć nie taka duża, większość rzeczy mogę zrobić z automatu po prostu odpalając te dwie tutaj rzeczy. Jakiś mały frajer chciał nam wciągnąć to. Vermin. Pierdzielone króliczki. Jedno się zakopało, drugie także się zakopało. No i jeszcze jedna nam roślinka tutaj została Do wyrżnięcia. Hop, no i nasze pole już tutaj będzie rosnąć. O, będę musiał poczekać do jutra i powinny być tutaj piękne, duże dynie. Okej, dobra, więc ja idę dokończyć sobie daily questy, porobić jeszcze mounty, wszystko to, co ogólnie w dniu robię. E, a my widzimy się w kolejnym Nexos Daily, czyli łapkujcie w górę, jeżeli wam się ta seria podoba, wiecie, więcej filmów, więcej łapek. Teraz ja będę żądał od was w takim razie. Wiecie, codziennie pojawia się film Nexos Daily, coś tego typu. Mam nadzieję, że, że to wam się spodoba, zainspiruje was do zrobienia czegoś, także... Więc zapraszam do kolejnych odcinków, zapraszam na live'y, wszystko w opisie, macie bardzo dużo fajnych informacji. Do zobaczenia, cześć!